Siema, Eniu.
Cześć, tutaj znowu Mietekkoks i dzisiaj zaczynamy nowy odcinek z serii poradników jak grać w CS-a, czy jak być pro w CS-a. Jest to poradnik dotyczący gry w CS-a i dzisiaj się zaczniemy najważniejszy aspekt gry w CS-a, czyli najważniejszą umiejętność, którą musicie posiąść, żeby być pro albo coś robić na serwerach, nawet tych free for all, na tych najgorszych, to są o karabiny. Musicie je ogarniać, ponieważ jeżeli ich nie ogarniecie, to no po prostu nie ma was w CS-ie, po prostu CS nie istnieje i nie macie żadnych szans się wybić w ogóle, grać, nic z tych rzeczy. Zrobię nową rundę, zaraz. Tak, zróbmy tak. Catbot. Killbots. Wywalimy tego bota, żeby mieli kasę na karabiny. Bots. No. Tak. Pierwsze zajmiemy się AK-47. Jest to podstawowy, jest to karabin terrorysty. I dzisiaj pokażę wam, jak się nim dobrze posługiwać. No tak, najpierw zaczniemy od bliskiego dystansu. Jest to standardowa, tak jakby to jest to standardowe rozwiązanie zawsze bliskiego. Prawo. Zjeżdżamy celownikiem w dół, sami patrzcie. Nigdy nie walę tak. Patrzcie, co się dzieje. Może walnie headshotem, odrzutem, ale jeżeli chcecie cały czas tak celować, to patrzcie. Odrzut jest już dużo, dużo mniejszy, naboje trwają prawie tak jak chcemy, tam gdzie chcemy prawie. I sami widzicie. Teraz pokażę wam używanie AK ze średniego dystansu. Używanie AK ze średniego dystansu jest bardzo problematyczne, ponieważ to wszystko zależy od tego, jakiej pozycji jest przeciwnik. Jeżeli przeciwnik jest w pozycji na kucaka, jest kucający, to strzelamy tak. Leży. Leży. Jeżeli jest on w pozycji stojącej, nie rusza się, po 3 naboje powinien paść. A jeżeli stoi, jest AFK, to na wszelki wypadek też po jednym naboju. Ale za to, gdy gość się rusza, my też się musimy ruszać. Tylko że za K nigdy nie wolno wam się ruszać, gdy strzelacie. Patrzcie, co się dzieje z rozrzutem. Nie trafiacie kompletnie tam, gdzie chcecie. Musicie stać. Z tej samej odległości stoimy. Patrzcie, o ile mniejszy jest rozrzut. I jeżeli właśnie jest tak.
Coś w tym typie. Tak macie strzelać, tak. Na średni dystans. Słuchajcie, na go. Coś takiego po dwa, po trzy naboje serią. Strafe, seria, strafe, seria, strafe, seria i coś w tym typie. Teraz pokażę wam kałacha z dalekiej odległości. Jak nim trzeba się posługiwać. To jest tylko taki sposób. Nic innego nie działa, niczym innym ich nie załatwicie. Jeżeli gość jest na kucaka, to też tak strajfujemy, jeżeli gość się nie rusza, jeżeli się rusza. O tym mówię właśnie. Nawet na bocie wam pokazałem gość. Teraz wam na botach będę pokazywał. Widzicie. Na bota wam to pokażę. Wszystko z długiej odległości. Pójdę szybko na długo, pewnie tam pójdzie gość. Celowanie w headshota, o tak o, to jest już druga sprawa. Druga sprawa też pierwszorzędna, ale to już coś druga sprawa, więc teraz uczę was tego. To wy robicie sobie. Widzicie, jak widzicie, to działa praktycznie, gość nie może mi nic zrobić, z jakiej broni by nie grał, z jakiego by nie grał. Takie coś jest zawsze. Na kucaka, na stojąco nie rusza się lub a jeżeli się rusza i strzela do nas. I to wszystko na razie z AK, na daleki dystans i na wszystkie dystanse. Jedynym wyjątkiem jest bliski dystans, kiedy musimy, wystarczy, że i zjeżdżamy celownikiem o tak. To jest wyjątek. I to tyle z AK. Zaraz pokażę wam M4. Dobra, to teraz pokażę wam M4. To jest najlepsza broń do tego dla początkujących graczy w CS-a, ponieważ ma dużo mniejszy odrzut, rozrzut, nie mylić pojęć, rozrzut, czyli jak się naboje ruszają podczas strzelania, ale też ma niestety dużo mniejszy odrzut w stosunku do AK. AK ma taką zaletę, że jak strzelicie z AK w heada z mniejszej odległości niż no 60 metrów, to macie pewność, że gość padnie, a z M4 takiej pewności nie ma nawet z bliskiego dystansu. Musicie naprawdę taką idealną bułę strzelić, albo gość musi nie mieć kevlara, żeby po bułę od razu, bóle od razu padł. Więc to jest taka niestety ta. No ale oczywiście full auto jest dużo celniejsze, jest to dużo łatwiejsze do opanowania dla początkujących graczy. Ale teraz pokażę wam, jak się nią posługiwać. To oczywiście zaczniemy od bliskiej pozycji, też to jest to samo. Tu nawet możemy się poruszać podczas tego. Sami widzicie, że naboje są dokładnie tam, gdzie chcemy, dokładnie tam, gdzie celujemy. Możemy nawet strajfować podczas tego. Nie musimy w ogóle zjeżdżać celownikiem. Jest to kompletnie niepotrzebne, sami widzicie.
Trafia tam gdzie chce, po trzech, po czterech nabojach, takich szybciutkich strasznie, jak widzicie. Takich o. I gość leży, można powiedzieć. Nie ma kewlaru oczywiście. No to tyle by było na bliski dystans. Teraz pokażę dystans średni. Czyli chodzimy tutaj. Jest to mniej więcej tak wygląda. Tu z tej broni możemy puścić 3, 4, nie więcej naboi i też strajfujemy. Oczywiście ta sama przygoda jest z tym, jak gość siedzi po prostu, tak o siedzi. To wtedy przygoda jest ta sama, tylko możemy walnąć full auto. Nie, możemy walnąć full auto z 4 naboje. Tam musimy koniecznie po kliknięcia. Takie kliknięcia. A tutaj możemy i odrzut sam zrobi wszystko swoje ładnie, możemy headshota trafić nawet. Jeżeli gość się porusza, to dokładnie to samo, tylko że rozrzut jest o tyle mniejszy, co możemy po prostu pozwolić sobie na wywalenie większej ilości naboi na jedną serię. Czyli na przykład zamiast dwóch to 3. Teraz zaraz pokażę wam długi dystans, wszystkie aspekty. To teraz właśnie pokazuję ten długi dystans. No i często będziecie się znajdowali w takiej sytuacji, że tu stoicie i tu tak o. Wychodzą wam, walicie im po dwa naboje. Taki sam układ. Nawet po 3 możecie walnąć, do pewności. Po 3. Oj tak, chodzicie, o tak. Patrzcie sami, jakie to jest celne. Jak to jest strasznie celne, patrzcie. Patrzcie, na jakiej to odległości. Ilu oni dostają, ile oni tu zostawali właśnie. Padnie dwóch co najmniej. Albo będą tak obici, że walniecie im hejkę i 3 po 4 zabijecie od razu. Tu będą tu wychodzić. Oczywiście na kucaka jest dokładnie ten sam scenariusz. To już jest co do joty ten sam scenariusz. Musicie klikać. Nie możecie teraz wywalić full auto. Patrzcie, co się stanie. No. Naboje lecą, tak naprawdę pierwsze dwa naboje lecą mniej więcej tam, gdzie chcecie. To widać. A reszta sami widzicie. No i oczywiście jeszcze pozostaje strajfowanie. Po 3 naboje. I to by było z tego odcinka na tyle. Cześć. Do następnego odcineczka. Będzie o granatach, ale ciąg dalszy tych karabinów nastąpi niedługo. Cześć.